Grali z Michałem znowu.
Siema.
No i dzisiaj będziemy sobie grali cały odcinek ja versus Michał na BLOCK DASH'u, tam Endless czy na jakimś. Ja sobie wybiorę po prostu BLOCK Dasha, na jakim będziemy grać, ok?
I będziemy próbowali zrobić stoper na remasterze.
Może, bo ja wezmę wszystkie BLOCK Dashe do trafienia. No i właśnie będziemy grali z tym. Właśnie będziemy grali z Michałem. No i już zapraszam, Michał dołącza. W ogóle Michał ma ten. Michał ma w ogóle kanał, jak nie widzieliście tego tamtego odcinka, to radzę sprawdzić. Naprawdę fajny kanał ma Michał.
No.
Dobra, to Michał, robimy ten stoper, ok? Znaczy nie stoper, tylko się emotkujemy, jak mieliśmy, co nie?
Dobra. Ale ty masz slapa i masz więcej emotek do atakowania.
Jezu, znowu na farcie to przeżyłem.
Jak było na działce?
Fajnie.
Kurde.
Aha. Ja wziąłem randomowe, co nie? Ja wziąłem randomowe mapy.
No.
Znaczy nie randomowe, tylko randomowe BLOCK DASHe. Jakby co, jak będzie coś słychać w tyle, to oglądam sobie.
Dobra.
Dobra, to kolejne. O. Dobra, to kolejna mapa. Nie wiem, jaka będzie, ale mam nadzieję, że BLOCK Dash Remaster. O, dobra, BLOCK Dash. Pamiętaj, Michał, emotkujemy się.
Dobra, ale wiesz, że ja to przegram, bo ty masz więcej emotek do emotkowania.
Dobra, to sorry, widzowie. Następnym razem, jak Michał będzie miał na maksa ulepszoną 5, to zrobimy taki odcinek, bo Michał nie chce ze mną grać i się panczować, bo ma słabe emotki.
I jak slapa jeszcze będę miał.
No.
Mówiłem już na odcinku.
Ale ci walnąłem?
I tego trika na tych wałkach.
Co?
Widziałeś, że ja tego trika dzisiaj na tych wałkach zrobiłem?
Tak, widziałem. A w ogóle dziś
I na kolcach jeszcze coś zrobiłem dziwnego.
Dobra, ale powiedz coś widzom, że czy jesteś dobry, czy nie.
Ja, można powiedzieć, że tak średni jestem.
Ale trochę tam umiem grać. Ale na pewno będę się szkolił trochę.
Ja będę szkolić Michała jakby co. O nie. O! Jak przeżyłem!
Jak?
Ty na odcinek to będzie. Znaczy na shortsa. Widziałeś, jak przeżyłem?
Nie.
Normalnie spadałem, emotką skoku się uratowałem.
Bereza, bereza. Ja będę cały czas próbował klacza na podwójnych, bo chcę go raz zrobić.
Klacza? Ale to musisz mieć slapa lub czopa albo inną emotkę, która zatrzymuje w powietrzu.
No. No wiem, ja slopa będę miał i będzie mi się łatwiej robiło na podwójnych.
Ale z pięścią tego nie możesz zrobić. Ci się nie uda.
Co? Co?
Z pięścią ci się to nie uda.
Ja będę cały czas próbował, żeby chociaż raz mi się udało.
<clears throat> Nie ma... O je! Co jest? Jakiego laga dostałem? No, remaster. <clears throat> Weź czegoś takiego nie rób, okej?
Ale czego?
No tego, co zrobiłeś przed chwilą. Czyli weź, nie rób save'u, bo ja chcę też zrobić trochę ten... Chyba umiesz w ogóle utknąć w tych blokach.
No.
Ja tak zbytnio nie umiem, ale czasami mi się uda. Jezu, co mam taki słaby internet?
Czemu ty mi cały czas po głowie skaczesz? A czemu ty mi cały czas po głowie skaczesz?
Czasami, bo nie chcę spaść. No, czasami lubię udawać prograczy.
Co? Ale ty już nie musisz udawać progracza, bo nim jesteś.
W sumie trochę. Masz rację, ale dla mnie jesteś ty lepszy.
Na pewno nie trochę.
Ale ty jesteś ode mnie lepszy, coś tak myślę.
Tak. Mówisz tak tylko na odcinku. Specjalnie pewnie.
Nie. Poza odcinkiem też myślę, że jesteś lepszy ode mnie.
Co?
Mikołaj to jest, no, lepszy na pewno jest ode mnie, bo on wygrywa ze mną, ale mówi, że ja jestem lepszy.
Kurde!
Żyjesz? Nie. Szkoda.
Byłem.
Szkoda, że nie żyjesz. A Michał?
No.
Czyli ty nie możesz nagrać teraz odcinka.
Co?
Czyli ty nie możesz teraz nagrać odcinka.
Mogę jedynie zamknąć drzwi i iść do innego pokoju.
Dobra, to zamknij drzwi, tak?
Tak, i idę do innego pokoju.
Okej.
Czyli będziemy jakby nagrywali dwa w jednym.
A jutro będzie odcinek, gdzie widzowie sobie może z Michałem przetestujemy sobie tą emotkę nową kurczaka.
No dobra.
Ja na maksa nie będę jej ulepszać, tylko po prostu, żebym miał ją.
Ja zaraz zaczynam nagrywanie.
Co?
Zaczynam nagrywanie.
Michał teraz też będzie nagrywać odcinek jakby co.
Siemano widzowie, z tej strony Michał Games Stumble. Mamy gościa specjalnego.
Elo, jakby co to Michał też nagrywa. Widzowie Michała, ja też nagrywam teraz odcinek, więc...
Mati nagrywa i ja też nagrywam. Nagrywamy jakby dwa w jednym. I dzisiaj sobie będziemy grać w Stumble Guysa.
O nie!
Ale ja net mam słaby. Oczywiście subskrybujcie i dawajcie łapki w górę.
Widzowie, wy też mój kanał subskrybujcie, Michała również.
Być może będzie...
Pozdrawiam widza, który subskrybuje teraz ten kanał.
I oczywiście będziecie mogli z nami zagrać, potrenować sobie. Tylko musicie w komentarzach napisać swój nick. I wtedy ja was zaproszę i będziemy mogli razem zagrać.
A czekaj.
Dobra?
No. A Michał, już dodałeś jakiegoś widza?
To my Nie jeszcze.
A wiesz co, Michał? Wezmę sobie śmiesznego skina na Block Dasha.
Dobra. My dzisiaj gramy losowe Block Dashe będziemy grali dzisiaj
No, losowe Block Dashe.
i będziemy próbowali zrobić stoper.
Jutro przetestujemy sobie tą nową emotkę z karnetu. Tego kurczaka, który tak lata.
A jak będę miał karnet inny taki i będę miał slapa, to będziemy oczywiście go testować.
Slap oczywiście popularny. On musi być. No kurczę no.
Nie udaje się.
Czekaj,
Ja dzisiaj jestem trochę nie w formie.
bo ja mam nie ten internet. Ja mam nie ten internet.
Ja też nie mam za dobrego internetu. Jutro albo dzisiaj może wleci odcinek z Brawla.
No najlepszy internet, jak wyłączyłem tego neta, co miałem.
Więc...
Dobra, to wybiorę sobie tylko skina, okej, Michał?
Okej. Dzisiaj może wleci odcinek z Brawla albo jutro na przykład. Bo
Z Michałem też będę mógł zagrać w tego Brawla oczywiście.
będziemy próbowali wbić 40. rangę na Edgarze.
40 ranga może być wbita. Ja na bazie może również zrobię taki odcinek, że wbijam na bazie. To 40 rangę.
No.
Dołączasz?
No już. Dobra.
Wziąłem sobie śmiesznego skina na Block Dasha.
Jak napiszecie, jaka jest wasza ulubiona emotka, jaka jest wasza wymarzona emotka i na którym byście chcieli mieć ją poziomie, to będę serduszkował.
Bo moja wymarzona emotka teraz, to ja bym chciał właśnie mieć ten. No, emotkę skoku na maksa. Jeszcze jeden level mi brakuje do wymaksowania tej emotki.
A moja wymarzona emotka to jest slap i chciałbym mieć ją na maksa albo na piątce.
I ja mogliście zauważyć, ja mam prawie 4 emotki na maksa ulepszone. W ogóle ten skin pierdzi.
To prawda.
Ten dzisiejszy sezon jest o pierdzeniu, nie wiem czemu.
No.
Weź nie rób save'a, bo na tym Block Dashu ciężko się robi save'y. I klacze.
Dobra, Mati. My mieliśmy zrobić stoper.
Tak? No. A, dobra. To teraz jak największa fala na tym Block Dashu. No nie rób save'ów, no. Znaczy, klaczy.
Ale na podwójnych będę robił.
Nie, bo ja chcę jak największą falę dobić.
Chcę teraz spróbować.
Przecież próbowałeś kilka razy.
Nie. No weź mnie nie emotkuj.
Dobra. Dobra, nie ma sprawy.
Ja cię
Nie będę cię motkować. Jezu, co...
Dobra, oczywiście przenikanko musi być.
Ten skin jest wkurzający, czemu on pierdzi?
No bo się zesrałeś, no. Nie widzisz?
Jezu. Dobra, napiszcie w komentarzu na max, jaka jest wasza jaką byście chcieli mieć emotkę. Zostawcie lajka, jeśli byście chcieli mieć na maksa ulepszonego czopa, a zostawcie subskrypcję, jeśli skok. Jaki wybór wybraliście?
A! Mój net, mój net. Dupa.
Rób klacza na potrójnych. Dobra.
Sklaczowałem jakoś.
O, sorry, sorry. Chciałem rozbić.
Dobra, lawiry.
Ej, zrobię tego trika z emotką skoku. Kurczę, nie udał mi się.
Ja bym chciał teraz zrobić stoper na remastered albo ewentualnie na classic. Ja nie lubię Endlessa, bo tam nie umiem save'ów robić.
W sumie... Dobra, to ja wezmę sobie tylko remaster i wezmę tego innego skina, bo on jest wkurzający. Ten dziadek, który pierdzi. Wezmę sobie innego, o. Dobra, może tego, wyjątkowego. Może być.
A ja sobie zmienię na legendarnego. Wezmę sobie tego.
Remaster. Dobra, już mamy. I stoper, no i kończymy odcinek. No w sumie ostatnia gra i kończymy odcinek.
Mati, a jak się odcinka włącza komentarze?
Tak? Tam trzeba jakiś przycisk odpowiedni kliknąć, ale ja zawsze miałem włączone komentarze.
A mi się właśnie wyłączają i nie mogą nic pisać widzowie nasi.
Ja chyba wiem, jak to zaradzić. Ale, a dziś wychodzimy na dwór?
No, nie wiem. Może.
No. Najpierw po ulewie, po ulewie.
A fajny skin? No, a fajny skin?
No.
To dawaj na dworze nagramy jakiś odcinek.
To ty masz takiego?
No. A co, fajny?
Zazdro. Tego skina można dopiero na 70. levelze zdobyć.
Nie, innego chyba.
A, no innego. Czemu ty utykasz ciągle w tych blokach?
Bo ja tak robię specjalnie.
A mi jest w ogóle ciężko coś zrobić z tym netem.
Hop. Problem z netem.
Dobra. Ja też mam wysoki ping. 90 pingu. Znaczy nie 90, teraz mi spada do 50. Robisz? Prawie. Dobra, to była ostatnia runda. Na dzisiaj skończymy odcinek. Następny będzie może podobny.
No siemano widzowie.
Jezu.
Pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.
Elo. O, właśnie Michał to mówi.
Siema.
Pamiętajcie. Pa.